Dlaczego starsze używane auto to jeden wielki generator kosztów? Na przykładzie tej E dziewięćdziesiąt przytarta paneweczka, więc padła decyzja o wymianie silnika. Przy okazji wymiany silnika okazuje się, że są do wymiany różnego rodzaju obejmy, termostaty, przewody, pompy wody, zawieszenia i tak oto generujemy ogromne koszty w aucie używanym. Ciężko jest więc znaleźć auto, które będzie miało pewną historię, ale o historii pojazdów możemy dowiedzieć się na przykład z Car Vertical, czyli tak wyglądają mniej więcej raporty historii pojazdów, z których dowiemy się o historii powypadkowej, historii właścicieli, czy też historii przebiegu. Jest to niesamowicie istotne, jeżeli chcemy szukać auta używanego na naszym rynku. A z kodem Śrubka macie aż trzydzieści procent zniżki na zakup raportu Car Vertical. I najlepsza część historii. Pierwsze odpalenie samochodu. Naprawdę brzmiało to całkiem obiecująco, bo ja nie wierzyłem, że ten silnik będzie chodził, ale zobaczcie, co tutaj się dzieje. I teraz tak, jeżeli ktokolwiek kupuje silnik używany, pamiętajcie, żeby kupować silnik na palecie. Dlaczego? A no właśnie dlatego. Mamy tutaj pękniętą misę olejową, ale całe szczęście mieliśmy stary silnik, z którego przełożyliśmy starą misę olejową, która nie była pęknięta, więc teoretycznie problem mamy z głowy, a tak wyglądała przytarta panewka i resztki panewek. Takie części jak misa olejowa, czy tam inne elementy silnika zawsze warto umyć, normalnie płynem możecie to myć. Uwierzcie mi, że jeżeli wiązka elektryczna silnika jest cała, to nic się nie stanie, nawet jeżeli umyjecie to wodą i konkretnymi płynami. A jeżeli nie lubicie tego robić, to chociaż niech będą to plastyczki, żeby to ładnie wyglądało. Wlaliśmy pięć W czterdzieści, zaznaczyłem, że silnik był wymieniany i zobaczymy, ile to jeszcze pojeździ. Pozdro, szefy Luksus.